Pierwsza rybka dzisiaj. Coś tam się skusiło, ale chyba nic dużego. Karpik obstawiam. O, karaś. Ładny karaś. O. O nie. Zmykaj do wody. Op. Jest jesiotr.
Aha. Podbierak? No to z podbierakami rusz.
<laughs> Jakiś mam.
Przynieś ten duży.
Spokojnie sobie poradzę.
Tak, to spodnie.
O.
No to najmniejszy dzisiaj.
Taki jesiotrek.
No. <laughs>
Sympatyczny.
Czekaj, przyniesie duży.
<laughs> Dobra. No. Op. Czekaj. Proszę pana. Op.
Aha.
Jesiotr chyba.
Chyba tak.
Ale tym razem trochę większy.
Ty gościu, ty przekupiłeś te ryby?
Panie, jeszcze nie ma co podbierać, jeszcze chwila.
No. Aha. Jak to?
Karp. Amur.
Amur!
Amur.
Ja, ale...
Ja widziałeś jakie odejście?
No.
Jezu!
Nagrywa.
Poczuł dno. Łykaj, łykaj.
O, łyka, łyka.
I odejście zaraz będzie.
Już jest trochę zmęczony, ale jeszcze.
<laughs>
<laughs> Po co ja to mówiłem?
To jest taka płycizna, wiesz, Mhm.
No wiem.
Czyli już? Trzeba go.
Ale gościa, no.
Zwinąć ci tamto?
O, ho, ho.
Godzinę później.
<laughs>
A daj to spokój.
Minęło parę minut, chyba już jest gotów. Albo i nie.
No też kur...
Chciałbyś.
Kapnął się!
Zobaczył podbierak. Już prawie.
No,
Chyba się wkurzył. Udało się w końcu.
czekajcie.
Podniesiesz go?
Tak. O ja pier...
<laughs> Jest byk. Wypuszczamy koksa. 79 centów. Oj, trochę słabo tu jest dojście, ale spróbuję go jakoś delikatnie położyć. Trochę się zmęczył, ale
Czekaj, teraz tego popchnąć.
myślę, że zaraz